O, mamy takie zadanie. Oblicz długość boku podanych trójkątów prostokątnych. Wykorzystamy do tego twierdzenie Pitagorasa. Twierdzenie Pitagorasa jest to twierdzenie, które zachodzi dla trójkątów prostokątnych i ono jest brzmiące w ten sposób. W dowolnym trójkącie prostokątnym suma kwadratu pierwszej przyprostokątnej i suma kwadratu drugiej przyprostokątnej jest równa kwadratowi przeciwprostokątnej. Tu jest podany ten wzór. Z niego będziemy właśnie w tej chwili korzystać i po kolei będziemy wykonywać tutaj to zadanie. No więc zaczynamy od podpunktu A. W podpunkcie A mamy. A więc przyprostokątna pierwsza, czyli T do kwadratu. Dodać przyprostokątna druga, czyli pierwiastek z siedmiu do kwadratu. Wszystko to się ma równać pierwiastek z jedenastu do kwadratu. No i tak, T do kwadratu to po prostu tyle. Ale pierwiastek z siedmiu do kwadratu to pierwiastek z czterdziestu dziewięciu, czyli siedem. A pierwiastek z jedenastu do kwadratu to sto dwadzieścia jeden, czyli po prostu jedenaście. Możemy przenieść na drugą stronę siódemkę i otrzymujemy, że t do kwadratu jest równe jedenaście minus siedem. No i teraz po prostu wykonujemy wynik, czyli to jest cztery, a więc t jest równy pierwiastek z czterech, a pierwiastek z czterech to po prostu dwa. I to jest koniec podpunktu A. W podpunkcie B mamy. Tutaj stoją przyprostokątne, czyli tym razem jest troszeczkę inaczej. Pierwiastek z trzech do kwadratu dodać pierwiastek z siedmiu do kwadratu, bo to są te przy kącie prostym, ma się równać to, co jest przeciwprostokątną, czyli p do kwadratu. No więc pierwiastek z trzech do kwadratu to trzy, pierwiastek z siedmiu do kwadratu to siedem, ma być równe p kwadrat. Czyli mamy, że dziesięć jest równe p kwadrat. Odwrócimy stronę, czyli p kwadrat jest równe dziesięć, w związku z tym p jest równy pierwiastek z dziesięciu i po prostu koniec dalej się nie da wykonać. Obliczyliśmy długość tego boku. Podpunkt C. Ponownie wykonujemy to, co jest przy kącie prostym, czyli L, taka literka L jakby. dwa do kwadratu, dodać trzy pierwiastki z dwóch, całość musimy wziąć w nawias do kwadratu, ma się równać temu najdłuższemu, czyli m kwadrat. dwa do kwadratu to cztery. Tu podnosimy do kwadratu w ten sposób, że trójka do kwadratu to trzy razy trzy, czyli dziewięć. I pierwiastek z do kwadratu, czyli to jest pierwiastek z czterech, bo pierwiastek z dwóch razy pierwiastek z dwóch, czyli po prostu dwa. Równa się m kwadrat. A więc mamy cztery plus osiemnaście to nasze m kwadrat, czyli możemy napisać, że m kwadrat równa się dwadzieścia dwa.
I teraz wyciągnąć z tego pierwiastek, czyli m to się równa pierwiastek z dwudziestu dwóch. Dalej się z tym nie da nic zrobić. Podpunkt D. Mamy do czynienia z trójkątem równoramiennym. Zwróćcie uwagę, że jest x i x. I teraz dokładnie tak jak przed chwilką, czyli to przy kącie prostym, czyli przyprostokątna i przyprostokątna, a więc x do kwadratu oraz x do kwadratu musi się równać przeciwprostokątnej także w kwadracie. X kwadrat plus x kwadrat to dwa x kwadrat musi się równać tu tej liczbie w kwadracie. dwa razy dwa to cztery, a pierwiastek z dziesięciu razy pierwiastek z dziesięciu to pierwiastek ze stu, czyli po prostu dziesięć. A więc mamy dwa x kwadrat równa się czterdzieści. Dzielimy przez dwa, żeby pozbyć się tej dwójeczki tu. Otrzymujemy, że x kwadrat jest równy dwadzieścia, a więc x jest równy pierwiastek z dwudziestu. Ale pierwiastek z dwudziestu można rozłożyć na cztery razy pięć, a pierwiastek z czterech to dwa, pierwiastek z pięciu po prostu pozostaje. Usunę wszystko to, co jest na tablicy niepotrzebnego i przejdziemy do podpunktu E. No i możemy przejść do podpunktu E właśnie, czyli tak. To, co jest przy kącie prostym, czyli sześć kwadrat dodać cztery pierwiastki z siedemnastu do kwadratu ma się równać a do kwadratu. Zobaczcie, że te literki nie zawsze są tak samo ułożone, ale to nieważne. Ważne jest to, żebyście zapamiętali, że to, co jest przy kącie prostym, to w kwadracie i to w kwadracie suma i daje nam trzecią liczbę w kwadracie, czyli trzeci bok. I tak musimy to stosować. sześć do kwadratu, czyli trzydzieści sześć, dodać cztery razy cztery to szesnaście i pierwiastek z siedemnastu do kwadratu to po prostu siedemnaście, to się równa a do kwadratu. Czyli trzydzieści sześć plus i teraz szesnaście razy siedemnaście to jest równe dwieście siedemdziesiąt dwa, to jest a do kwadratu, czyli teraz dodamy do tego jeszcze trzydzieści sześć, to mamy, że a kwadrat jest równe trzysta osiem, czyli a to pierwiastek z trzystu ośmiu. Oczywiście, jeśli się uda e, wyciągnąć, to wyciągamy. Da się zrobić jako cztery razy siedemdziesiąt siedem, a cztery pod pierwiastka to dwa i pierwiastek z siedemdziesięciu siedmiu zostaje. I to jest koniec podpunktu E. W podpunkcie F mamy tym razem tu, czyli c do kwadratu plus pierwiastek z pięciu do kwadratu I równa się pierwiastek z trzynastu do kwadratu. C do kwadratu plus pierwiastek z pięciu do kwadratu to pierwiastek z dwudziestu pięciu, czyli po prostu pięć. Pierwiastek z trzynastu do kwadratu to pierwiastek ze stu sześćdziesięciu dziewięciu, czyli trzynaście. A więc c kwadrat jest równy trzynaście minus pięć, czyli c kwadrat jest równe i oczywiście to normalnie wykonujemy odejmowanie, to jest osiem. Czyli c jest równy pierwiastek z ośmiu, który również możemy ładnie rozłożyć na cztery razy dwa, a pierwiastek z czterech to dwa, no i pierwiastek z dwóch zostaje. To wszystko, jeśli chodzi o te podpunkty. I e, pamiętajmy tylko o tym, że tu na boku jest najważniejsza rzecz, którą musimy umieć. Jeśli umiemy w ten sposób stosować, to nie będziemy mieć żadnych problemów. Dziękuję bardzo.